Witajcie wszyscy w pierwszym odcinku z Dying Light dwa. Oczywiście tutaj Meathead, ale możecie mi po prostu mówić Bonnie. Nie zwracajcie uwagi na dźwięki w tle, mój pies domaga się wyjścia do kuchni, lecz nie mogę. Ogólnie ja tutaj data, jaką widzicie, dwudziesty drugi luty.
Odsuń się! Gdzie? Dokąd? Dok! Wróć! Pokój raz. Nie, nie, nie bój się, on nie pójdzie tam. Chodź tu.
Hej, dla was to była krótka przerwa, a dla mnie dosyć długa. Ale ogólnie nie, dwudziestego drugiego spodziewajcie się filmu właśnie z drugiej rocznicy tej gry. Ale aktualnie nie, ja już grę skończyłem, mogę aktywować nową grę plus, jak widzicie. osiemdziesiąt. Nie. Ale ogólnie będziemy kontynuować. Mam kilka kontraktów do zrobienia, a potem zobaczymy. Aktualnie, jeśli wam chcecie więcej filmów z tej gry, to pamiętajcie o łapce w górę. A i ważna informacja, ta gra nie jest dla wszystkich. Jeśli nie tolerujecie krwi albo kompletnie boicie się gier z gatunku przetrwanie na apokalipsie zombie, to radzę wam wyjść z tego filmu. To nie jest gra dla was. Chcę, żeby wam się to wygodnie oglądało, dlatego to jest druga seria na tym kanale. Będę przechodził nową grę plus, ale dopiero od, od jedno, jednego zadania. Miałem dosyć daleko od prologu, dlatego bo jeśli chcecie odcinek ekstra, ekstra z, z tego prologu właśnie, to napiszcie. Ja go nagram chętnie, nie na innym save'ie, no i, i będziecie wiedzieli, jak się gra zaczyna. Streszczając fabułę. Nasza postać to Aiden Caldwell, który po piętnastu latach od upadku i wynalezienia lekarstwa wyrusza w podróż znaleźć swoją siostrę oraz jedyną rodzinę, jak sądzi.
Niestety zostaje ugryziony, no i jest zarażony, co wpływa na fabułę gry. Nie chcę wam więcej spoilerować, bo potem nie, żebyście potem mnie nie zjedli w komentarzach, ale fabuła gry jest spoko i polecam. Ogólnie jak chodzi o osiągnięcia, to jestem dosyć nadziany. Zostało mi kilka. Tych sekretnych nie, tym sekretnym nie ufajcie, ja będę chciał je zrobić, ale to dopiero w D L C. Aktualnie jest wydarzenie, które potrwa właśnie do dziewiętnastego z okazji chińskiego Nowego Roku. I można zdobyć strój, który już zdobyłem. Byłem za pomaganie nie osobom, które wciąż żyją. Tutaj akurat jednemu pomogę. Ogólnie tak spójrzcie i wtedy wiecie, czy jest to, żeby kogoś uratować, czy żeby tylko ograbić łup. Tego questa nie będę robił, ponieważ was nie chcę po prostu zdobywać jak na razie punktów. Mam wszystko praktycznie na maksa. Jak się zastanawiacie, co to za rocznica, to właśnie tam było napisane, że broń palna. Aktualnie broni palnej nie ma, to jest, jest tam wspomniane w fabule gry.